Żegnaj sali. Zaraz przyjdę. Babcia! Babciu, co tu robisz? Chciałam Ci o czymś przypomnieć. O czym? Zapomniałaś, że jutro jest pełnia i że będzie święto? Naprawdę? Będzie pięknie. Jestem tak przejęta, jakbym sama się wybierała na bal. Mnie to nie obchodzi. Nie mów, że nie chcesz tam iść. Jesteś czarodziejką. Wszystkie młode wróżki czekają z niecierpliwością na bal debiutantek. Dopiero po nim stają się prawdziwymi czarodziejkami. Twoja matka tak pięknie wyglądała na balu. Więc po balu powinny nam powrócić do królestwa. Oczywiście. Opuścisz tę głupią ziemię. Naprawdę musimy? Nie chcę. Jak to? Wszyscy mówią o święcie, o balu debiutantek, a nikt nie spyta, czy chce tam iść. To prawda. A ja nie chcę. Tak chce dziadek i nawet twój ojciec go nie przekona. Poproszę go. Podporządkuj się decyzji dorosłych. Nie bądź głuptaskiem. Nie jestem głupia. Wiem, czego chcecie. Daj spokój. Jeszcze porozmawiamy. To na nic. Stój, moja miotła. Co robisz? Stój, nieszczęsna. Dlaczego nie powiedziałeś mi o niczym? Chodzi o moją przyszłość, więc powinieneś ze mną porozmawiać. Chciałem, żebyś została prawdziwą czarodziejką jak najszybciej. Chcę wrócić na Ziemię po święcie. To niemożliwe, Sally. Więc nie wezmę udziału w święcie. Narobisz sobie kłopotów. Więc zmień decyzję. Sally, jak się odzywasz do dziadka? Jesteś źle wychowana. Przeproś... Ale dziadek, dość tego, przeproś. Przykro mi, że się kłócicie. Córeczko, może porozmawiaj z mężem? Masz rację, ojcze, wybacz. Sally, jesteś czarodziejką. Po co ci towarzystwo ludzi? To przyjaciele, poza tym zbliżają się egzaminy, chcę je zdać i skończyć piątą klasę. Ale święto pełni księżyca przypada wcześniej niż egzamin. Tata obiecał, że jeśli będę grzeczna i pilna, będę mogła zostać. Zapomniałem. Nie przypuszczałam, że mnie oszuka. Przekonałaś mnie. Porozmawiam z dziadkiem. Chodźmy. Kochani, myślisz, że tata cię posłucha i że nie uzna egzaminu za zbyt błahy powód? Co to za egzamin? Na pewno bardzo głupi. Ojcze, zrobisz to dla niej? Dziadku, proszę cię. Dobrze, przesunę święto. Będziesz mogła zdawać egzaminy. Dziękuję, dziadku. Jak, ja cię kocham. Zaczekaj. Jest jeden warunek. Na egzaminie masz wypaść najlepiej. A wtedy przesunę święto o rok, żebyś mogła ukończyć szkołę. Naprawdę, dziadku? Ale uważaj, egzamin powinnaś zdać samodzielnie, nie uciekając się do magii. Jasne, nie martw się, dziadku. Zachowuj się tak jak człowiek. Jasne? Jasne, żadnej magii. Nie przypuszczałem, że się zgodzisz. Tak? Nic nie rozumiesz. To niezwykła dziewczynka i zrobiłbym dla niej wszystko. Już późno. Jeszcze nie śpisz? Muszę się uczyć, Kabu. Sali, pobawimy się? Nie, muszę się uczyć. Do egzaminu daleko. Po co się tyle uczy? Oby ci się powiodło. Nie zdołam prześcignąć kęta. Będzie najlepszy. Boisz się go? Zajmę się nim. No, kabu. Nie kabu. Zaczekaj, dokąd kabu. idziesz? Przykro mi, ale muszę ci przeszkodzić w nauce. Ale heca. Nie powinieneś był. Cofnij zaklęcie. Proszę, to twoja książka. Jesteś bardzo miła. Co za wiatr. Bardzo mi przykro. Jak to? Przecież złapałaś książkę. Jestem roztargniona. Za dużo się uczę. Odprowadzę cię. Dużo się uczysz, prawda? Nie widać cię z koleżankami. Uczę się, ale to na nic. Nie dorównam ci. Na pewno uzyskasz najlepsze oceny. W przyszłym roku będzie egzamin wstępny do liceum. Może trafimy do tej samej szkoły? Do tej samej szkoły? Bardzo bym chciała. Jesteś taka smutna. Masz kłopoty? Jestem Twoim przyjacielem. Chętnie Ci pomogę. Dziękuję. Są bardzo zaprzyjaźnieni. Zaczynamy. Nie denerwujcie się, będzie dobrze. Zadania są łatwe. Co ja zrobię? Nie rozwiążę zadań. To Kent będzie najlepszy. Sally! Siostrzyczko! To ja! Masz kłopoty? Pokażę ci kartkę Kenta. Patrz! Nie kuź mnie! To nieuczciwe! Chciałem pomóc. Widziałem, że nie umie. Co za głupota. Widziałam kartkę Kenta, ale nie ściągnę. Jeszcze pięć minut, potem oddaję cię pracę. Nie dałam rady. Ciekawe, czy Kent wszystko rozwiązał. Może nie wszystko stracone. Dotrzymałam obietnicy. Co to, chyba zwariował? Muszę coś zrobić. Czas minął, proszę oddawać pracę. Co robić? Wiem. Kent jest uratowany. To koniec. Na nic. Wszystko na nic. Sali? Tato. Byłaś bardzo dzielna. Jesteśmy szczęśliwi. Dziadek też jest z ciebie dumny. Jak to? Przekonał się, że potrafisz sobie poradzić bez pomocy czarów. Naprawdę? Posłuchaj się. Pora, żebyś opuściła świat ludzi i wróciła do naszego świata. Twoi przyjaciele polubili cię, bo uważali cię za jedną z nich. Ale to przykre, ale przecież nie możesz dla nich porzucić swojego kraju, rozumiesz? Bądź rozsądna. Tak długo cię nie było. Oboje bardzo za Tobą tęsknimy. Prosimy, wróć do Królestwa Czarów. Tatusiu, ja też tęskniłam. Wrócę. Tak myślałem. Dziękujemy, Sali. Dzielna dziewczyna. Wkrótce pożegnam przyjaciół. Niedługo pełnia księżyca. Co się stało? Jesteś chora? Zmieniłaś się. Czuję się świetnie. Nie wierzę. Coś cię martwi. Dlaczego nam nie powiesz, Sally? Ja mówię Ci o wszystkim. Nie rozumiem, dlaczego nam nie ufasz. Gdybyś powiedziała, może mogłybyśmy pomóc. Yoshiko ma rację. Masz przed nami sekrety. Sekrety? To prawda, mam sekret. Jestem czarodziejką. Dla dobra przyjaźni udawałam, że jestem taka jak ona. Chyba nie powiesz im prawdy. Nie jestem pewna. Nie rozumiem. Cię. Nie chcę ich dłużej okłamywać. Powiem prawdę. Nie możesz. Muszę. Inaczej nie mogłabym stąd odejść. Rozumiesz? Jesteś czarodziejką? Świetny żart, nie mówisz poważnie. Nie nabierzesz nas. Za często oglądasz telewizję. To prawda. Dotąd trzymałam to w tajemnicy. Jestem córką króla Królestwa Czarów. Jesteś księżniczką, fantastyczne. To prawda. Udowodnij, że jesteś czarodziejką. Chętnie, proszę bardzo. Jaki śliczny. Widzieliście? To czary. Znakomita sztuczka iluzjonistyczna. Sztuczka iluzjonistyczna. Nie uwierzyli mi. Byłem pewien. Dlaczego? To po prostu niemożliwe. Tak zawsze było. Nie przekonają ich takie czary. Nie mogli ci uwierzyć. Może masz rację. Nieważne, że wcieliliśmy się w ludzkie postacie. Jesteśmy po prostu inni. Należymy do świata, w którego istnienie nie potrafią uwierzyć. Masz rację. Nawet się cieszę, że mi nie uwierzyli. Nie chciałabym, żeby mnie nazywali wiedźmą. Cali, pamiętasz, że dziś jest pełnia? Zabiorą nas do Królestwa Czarów. Wiem. W sali. Co za nieszczęście! Pali się nasza szkoła! Co takiego? Nie mogą ugasić! Spłonie cały budynek! A gdyby to się zdarzyło w porze lekcji, muszę coś zrobić. Pora użyć mojej mocy. Ale jak? Pokonam ogień. Kochana stara szkoła zaraz spłonie. Uratuję ją. Uratuję ją. Mama. Mamusiu, tato, pomóżcie mi! Boję się! Dobrze, że wtedy mi nie uwierzyliście. Pewnie straciłabym Waszą przyjaźń. Ale teraz mi wierzycie, prawda? Chciała jak najdłużej pozostać z Wami, rozumiecie? Nie mogłam biernie się przyglądać, jak płonie szkoła. Chciałbym, żeby to się nie zdarzyło. Cieszę się, że Was poznałam. To był najpiękniejszy okres mojego życia. Byłam bardzo szczęśliwa. Nie zapomnę Was. Pozostaniemy przyjaciółmi. Nie, tej nocy Was opuszczam. To niesprawiedliwe. Muszę. Czarodziejki nie mogą zbyt długo przebywać na Ziemi. Żegnajcie. Wszystkiego dobrego. Nie zapomnijcie o mnie. Przepraszam za swoje głupie figle. Żegnajcie. Nie chcę odjeżdżać. Ani ja. Sali. Sally przyszliśmy cię pożegnać jak to całkiem straciliśmy głowy byliśmy zaskoczeni nieważne kim jesteś kochamy cię jesteś naszą sali nieważne że jesteś czarodziejką naprawdę wciąż uważacie mnie za przyjaciółkę dziękuję Myślałem, że jesteś człowiekiem. Naprawdę. Więc się rozstajemy? Szkoda, że nic dla ciebie nie mamy. Nie możesz zostać? Musisz odjeżdżać? Tak, zajechała kareta. Gdzie? Już się robi. To droga memu sercu pamiątka. Proszę, weź ją. Dziękuję. Śliczna. Zrobiłam to sama. Proszę. To laleczka od mamy. Wiem, że będziesz dla niej dobra. Jesteście tacy, kochani. Żegnajcie, przyjaciele. Nie zapomnijcie o mnie. Nigdy nie zapomnimy. Sali. Dziękuję przyjaciele. Josiko, Sumire, Kent. Żegnajcie. Żegnaj Sali. Żegnajcie. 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 Życzymy szczęścia Sali, powodzenia. Wróć, pobawimy się razem. Wracaj szybko. Sally i Kabu zakończyli podróż i powrócili do Królestwa Czarów. Nie obawiajcie się, że już ich nie zobaczycie. Któregoś dnia do was sympatyczna dziewczynka, o której nie będzie nic wiadomo. To może być ona, Sally Czarodziejka. Pokochajcie ją, bo to dziewczynka o złotym sercu. Polska Studio Publishing.